Siemaneczko, moi drodzy, przy okazji tego, że oblakierowałem sobie wszystkie czarne elementy do C-klasy, tutaj progi też, pokażę Wam nowy pistolet, który zamówiłem sobie na AliExpress. Kosztował mi jakieś trzysta pięćdziesiąt złotych i zaraz Wam, ja już go sobie otworzyłem i w ogóle zaraz Wam go pokażę. Ogólnie jest to pistolet adwardsdavis, coś takiego. Kupiłem go tylko dlatego. Zobaczcie na tą dyszę. Kosztował trzy i pół stówki. Dostajecie w zestawie taką jakby obrotową dyszę. I zaraz Wam pokażę, jak to sobie dzia- działa na bazie. Ogólnie ustawienie ciśnienia mam na półtora bara. Materiał jest odkręcony na dwa i pół obrotu. Mm, tutaj na maksa, tutaj miotła też praktycznie na maksa. I teraz tak myślę z dwudziestu centymetrów. Zobaczymy. Powiem Wam, że właśnie się skończyła. Zaraz zobaczymy jak klar. Zobaczymy sobie klar. Ciśnienie ustawiam na dwa bary. O kurwa. Też około dwudziestu centymetrów. No powiem Wam, że jak na trzy i pół stówy to rozpierdala system. Dobra. Tak on wygląda. Taką macie tu dyszę. Tak się to nazywa. Tu jest akurat jeden trzy. No i powiem Wam, że no tutaj na spokojnie czterdzieści centymetrów i tak samo baza. Tu macie pierwszą miotłę. I jak możecie zobaczyć, to jest dosyć równo tutaj przy końcach gdzieś może delikatnie, ale no kurwa, ja jestem w szoku, nie? No wygląda to w sumie podobnie do pewnej znanej marki, nie będę mówił jakiej, ale no, no jest kurwa kozak, nie? Jest kozak.